Puffciu, zobacz, kochanie, co tam się dzieje? Wycofujesz się? Zobacz, a tu przyszła taka ładna apka. No, nie chcesz jej zobaczyć? Swędzą cię dziąsełka, tak? Bo się goją. No i dobrze, niech się goją. Cześć, Apuńka, cześć. Widziałaś kawalera, jaki piękny czarny? No cześć. Tak, właśnie idzie drugi kawaler. Ale łapę masz wygoloną, pół łapy do pobrania krwi. A jaki <laughs> ty masz fajny wyraz pysia. On jest, słuchajcie, no śliczny chłopak. Tak, a ty też jesteś piękna, powiem ci. Taka jesteś ładna kitka. No i co, te koteczki będą się teraz aklimatyzować. Pufciu nie ma ochoty, żeby ich poznawać. Także tyle na dziś. Witam Was wszystkich, Pufciu. Pufciu wita nas, tak? Wita Was, wita nas. Proszę. Humorek ma koteczek po przeprowadzce również wspaniały. Leży sobie na tej macie, którą miał tam. Ojej, czekaj, bo ci tu jakieś paprochy Misiu dopycha. Także koteczek się czuje dobrze, jest spokojny, jest wesoły, jest stęskniony. Jak przychodzę, to się cieszy jak głupi do sera. No, ale nie mogę mu już tak długo czasu poświęcić, bo mam gagatków w drugim pokoju. No i tak to. Biedny koteczek, biedny, biedny koteczek. Piątek, sobota, niedziela, poniedziałek, wtorek, środa. Jeszcze troszkę posiedzi, bo jak już pewnie słyszeliście, Pufciu ma już propozycję. No i trwają przygotowania różne, kwadratowe i podłużne, ale nic nie mogę więcej mówić, bo wiecie, jak z tym losem jest. Ja temu losowi w ogóle nie ufam. Wiecie, jak to jest powiedzieć o swoich planach, tak? Kto się wtedy śmieje, tak? To nic nie mówię. Nic nie mówię, a chciałabym, bo jestem taka gaduła i wszystko bym wam powiedziała. A. No, języczek wystawiony? O, jak ładnie. A pokaż, ja teraz podejrzę twoje ząbki, no. Otwieraj. Tak. Podejrzę, piękne masz kiełki. A? Czy tu coś można zobaczyć? No dawaj. Dawaj, dawaj. Otwieraj. Nie? Am. <laughs> Potem sobie zatrzymam film i będę widziała, co tam w tej paszczy było widać. Chyba dobrze wszystko, tak. Pójdziemy jeszcze do pani doktor w przyszłym tygodniu. Mam tutaj Demi. Demi jest taka kochana, od razu leci mnie witać. Od razu, tak. Jest taka fajna, takim pieszczoszkiem. Tak potrzebuje i człowieka, i zabawy. No tak. No ona się teraz zachowuje nienaturalnie, no bo ma początek rui. No ale już dostała odpowiednie tablety i mam nadzieję, że jej się to wyciszy i kotka odpocznie, bo też jest biedna okropnie. Naprawdę. Taka ślicznotka, tak ona jest taka długa, długa, długa. Tu ma ogon taki fajny, tak. Fajnie, że ty do mnie chociaż przychodzisz, bo reszta twoich towarzyszy to mnie olewa, wiesz? No. No i co? Na razie mamy taką sytuację, że piękna Demi bawi się, a tam, o, zdaje się, że schodzi. Schodzi Apka. Chodź, Apeczko, chodź. Apka, czyli tam w starym domku swoim Łapka. Ale zmieniłam to imię, bo kłopot z pisaniem eł. A ja tyle postów piszę i tyle razy to używam. Będzie mi łatwiej Apka. Apka takie też bardzo uważam sympatyczne imię. Na miarę czasów. <laughs> Zobaczcie, zobaczcie. No, Apka i Shakira, hej. Niuńki. Ojejku, Shakira to jest no, też piękność po prostu. Wszystkie są śliczne, naprawdę. I takie inne. W sensie, że nie całe buraski. Albo nawet Czaruś ma biały taki krawacik i jest przez to. On jest taki w ogóle, ma taki fajny pyszczek długi. Też jest niesłychany kotek. I on dzisiaj już rano jak byłam, to już ze mną się miział. Teraz jest tam. Śpi. Tak, ślicznie złapałaś. Brawo. Brawo, kochanie. Złapałaś pięknie.